Siema Hahment.
No cześć, cześć.
Andrzej, ja widzę...
Chwilowa przerwa była, nie?
No przerwa była. Andrzej, ja widzę, że ty jesteś niezły majster klepka, do tego żeśmy wczoraj gadali przez telefon i nie dało się rozmawiać, tak rzęziło, a dzisiaj nie wiem, co ty żeś zrobił, że ten telefon jakoś działa twój.
Niemieckie więzienia dysponują takim sprzętem jak metalowe widelce, wiesz? Da się rozkręcić telefon, to znaczy samą słuchawkę. Podłożyłem tam kawałek papieru toaletowego i głośnik się automatycznie ściszył. Dlatego wczoraj chyba strasznie yy, głośno było, nie?
Tak, wiesz co, to są takie tak zwane spółgłoski wybuchowe, takie jak P, B, T, D. I jak ty mówiłeś te spółgłoski wybuchowe, to ja myślałem, że mi bębenek w uchu pęknie i naprawdę to był problem, także myślałem, że będziemy mieli kłopot z nagrywaniem dzisiaj tego materiału, natomiast widzę, że wszystko gra, gra i buczy.
Super, cieszę się. To jest pewnie dlatego też, że te telefony założyli dopiero na początku kwietnia, bo tutaj nie było telefonów tak, nie, wiesz, dostępnych, tylko było dzwonione z normalnych yy, budek takich jak, wiesz, dawniej były w szpitalach w Polsce, że tak powiem, wiesz.
I zobacz, Andrzej, bardzo często mówi się w twoim kontekście o tych kabelkach, które żeś tam rozplątywał. Mi się wydaje, że ty się chyba nieco złościłeś, kiedy, się, kiedy mówiliśmy o tych kabelkach i wydawać by się mogło, że w więzieniu niemieckim nie ma kabelków, a tutaj proszę bardzo telefon i dało się coś naprawić.
Ja cóż, absolutnie ja się nie złościłem yy, z tego powodu, że się coś mówi o kabelkach, bo jak każdy wie, kabelki służą do przewodzenia najczęściej prądu, a ja prąd lubię.
Andrzej, chciałbym, żebyśmy porozmawiali dzisiaj o tym wszystkim, co się wydarzyło w Hamburgu, zanim zostałeś zatrzymany i o samym zatrzymaniu. Wyobraź sobie, że ten short, który nakręciliśmy razem w Barcelonie, ten o lizakach, on ma już blisko milion wyświetleń.
Siema, za moimi plecami są najwyżsi Katalonii. Tutaj sądzili Messiego, polityków. Ja całe życie siedziałem za lizaki, a oni po wolności chodzą do dzisiaj.
Rozumiem, że to wszystko było za lizaki.
Jasne, Jacek, tu nie ma nic takiego, żeby się, wiesz, coś wychodziło o taksę. A co do moich zatrzymań, Jacek, to są stare problemy od czasu, kiedy przyjechałem. One cały czas były wałkowane, długo bardzo szukali, wiesz, świadków do tych zdarzeń, poszkodowanych teraz. I to się przeciągało w czasie wszystko. Dlatego te sprawy, zarzuty już miałem przedstawione, jak siedziałem ostatnim razem, ale zostałem ukarany za część, bo zostałem wtedy ukarany za bodajże pięć pobić, nie? A resztę, z tego też powodu, że zostałem z jednego całkowicie oczyszczony, wiesz, z którego nie będę ci tłumaczył drugi raz, dziesiąty, ani telewizją, ani nie, internautą. Te resztę zarzutów poszły do odrębnego postępowania Wypuszczono mnie z tamtych, dostałem wyrok w zawieszeniu, a to w odrębnym postępowaniu też bym dostał wyrok w zawieszeniu i dołączono by do tego wyroku, po prostu on by się podwyższył nieco, byłby większy, ale to by był jeden wspólny cały wyrok w zawieszeniu. W warunkach recydywy popełniłem następne przestępstwo, to jest to ostatnie, za które zostałem aresztowany. No to już trzeba było zostać na dłużej, że tak powiem, gościem tych pięknych murów.
Andrzej, powiedz mi taką rzecz, czy wtedy, kiedy podjąłeś decyzję, żeby tam udać się po odebranie tego długu, jak rozumiem, czy wtedy miałeś w głowie to, że możesz być zatrzymany, że mogą ci to wszystko odwiesić? Jak podejmowałeś decyzję, żeby tam pójść do tego człowieka?
Ja nie wiem, ja, nie wiem, Jacek, czy ty rozmawiałeś z Kingą, ale ja w ten sam dzień, jak szedłem z nią, mówię, co mówię, mam dziwne wrażenie, że ja już długo nie pochodzę po wolności, bo cały czas mi coś, ja mam takie jakieś, ja nie wiem, jakieś dziwne przeczucia, mówię, nie chcę nawet żadnej kontroli, mówię, bo to już jest, mówię, chyba, chyba nadszedł ten czas. Ja już, to przeważnie, wiesz co, to się spełniało i w Polsce sprawdzało się, i tutaj. I ja wtedy jak przechodziłem, zobaczyłem tego klienta, no wiesz, nikt nie idzie, yy, żadnym, wiesz, z takim przekonaniem, a pewnie mnie za to zatrzymają, bo gdybym wiedział, że tam jest złapy, na pewno bym tam nie poszedł, nie?
Rozumiem. Powiedz mi, tak sobie pomyślałem, że być może powinieneś otworzyć biuro jasnowidza, no skoro przewidziałeś to, że mogą ciebie zatrzymać, to być może mógłbyś po prostu być jasnowidzem. To oczywiście żart. Wiesz co, tak oczywiście rozmawiałem z Kingą i Kinga też mi mówiła, że po tym zdarzeniu, no upłynął pewien czas, zanim zostałeś zatrzymany, ale ty ciągle wyglądałeś, jak gdyby szykowałeś się na to, jak gdybyś wiedział, że no w wyniku tego, co się, co się zdarzyło, że zostaniesz zatrzymany. Czy tak rzeczywiście było?
Ja dopiero później, wiesz, tak zorientowałem się, co jest tak naprawdę zgrane, że on tak nie wyglądał znowu zbyt wesoło i tam musi się coś wydarzyć takiego, że będzie wezwana policja i tak dalej. Brałem też pod uwagę to, że to była dwunasta trzydzieści po południu. Na ulicach jest dużo ludzi, pracują firmy, ludzie są w sklepach. Teraz każdy chodzi z telefonem komórkowym, ma możliwość zrobienia zdjęć, nagrania filmu, no czegokolwiek. No Jacek, to jest ulica, gdzie trudno się jest, wiesz, mieszać w tłum, a jeszcze z moim wyglądem tym bardziej.
Czy to znaczy, że ktoś ci zrobił zdjęcia, ktoś cię sfilmował? I jeszcze przy okazji powiedz, jaką rolę odegrały w tym wszystkim twoje buty, jeżeli chodzi o udowodnienie ci tego zdarzenia.
Jacek, może zacznijmy od tych zdjęć. Tak. Były wszystkie zdjęcia, od kiedy podszedłem do tego klienta, Co tam mu się stało, co ci mogę powiedzieć i wszystkim, bo to nie jest żadną tajemnicą. Przynajmniej dla mnie, ja nie mam zresztą nic do ukrycia, dobrze o tym wiesz. Posłuchaj. Ja podszedłem do niego, bo mówię, tylko ile będziesz zwlekał tym, co codziennie kurwa pijany jesteś, mówię, ja tu pieniędzy dla mnie nie ma. Może by się ktoś śmiał z tego, że no ale idiota, wiesz, za parę groszy tam coś na ulicy, wiesz, pobił chłopa. No tak, to jest może śmieszne dla kogoś, ale ten ktoś na pewno nie żył na tej ulicy i nie wie, jakie tutaj panują zasady i tak dalej. Da się raz wykręcić, będziesz ty kręcony. Nie postawisz na swoim, no to słuchaj, twoja pozycja tak jakby się osłabiała, osłabiała, jeśli ty się dajesz, wiesz. I tu nie ma roli, czy on mi leżał dziesięć, czy pięć euro, czy dziesięć tysięcy, bo postąpił, postąpiłbym za każdą osobę tak samo. Tak samo. I to o nic nie chodzi, to chodzi o głupią zasadę. Pożyczasz, to oddaj. A przynajmniej zorientuj się, od kogo pożyczasz.
Jeżeli chodzi o moje pytanie dotyczące butów,
Z butami moimi to był taki problem, bo jak wiesz, nie używałem rąk, tylko z jednego powodu nie używałem tych rąk, bo z tym barkiem miałem problem, wiesz o co chodzi. Czekam obecnie na operację, bo ta ręka mam rozwaloną cały czas ten bark i ja go rękami nie uderzyłem, ale znowu go trochę pokopałem, wiesz. No, a że w bucie miałem wbite szkło, bo gdzieś tam przechodziłem, wiesz, na ulicach i szkła i wszystko jest, i wbiło mi się to szkło pod spodem. Ja go nie czułem w bucie, wiesz, że mam go przebitego buta, bo dość gruba była podeszwa w tych adidasach. No i na całej twarzy mu się to poodbijało, trochę to nieładnie wyglądało później, wiesz, na zdjęciach, bo to świeże zdjęcia zaraz po z obdukcji, zaraz po tym czynie popełnionym. Buty zabrano mi do ekspertyzy. No i wiesz, no, no wszystko się potwierdzało. Zresztą zdjęcia, y, które były robione przez tego świadka zdarzenia, całkowicie były w tych samym, w tych samych butach przede wszystkim, w tej samej kurtce, spodnie miałem jedynie inne. Także no, to, to nie dało się, no zresztą trudno mi jest nie rozpoznać. Kinga tak samo była obrócona twarzą do aparatu. Nie dało się nic zrobić, wiesz. Ja się oczywiście przyznałem, nieważne, no, opowiem ci może tu później o tym, z tego by się nie dało wybrnąć, po prostu.
a jaką rolę odegrało to, że jakieś rzeczy wyrzucałeś do śmietnika? O co tu chodziło z tym, że było zdjęcie, na którym coś wyrzucałeś do śmietnika?
Jacek, bo sytuacja wyglądała w ten sposób, że jeśli poprosiłem go o zwrot tych pieniędzy, on mi mówi, że dalej ich nie ma, nie? Słuchaj, że codziennie walisz wódę, obserwowałem go, bo przecież on mieszkał niedaleko mnie praktycznie, nie? Codziennie go widziałem tam zgrzanego, przynajmniej dwie butelki wódki non-top, papieroski, oryginał, oryginał, człowieku, no nie byle co.
A on nie ma kurwa głupich pieniędzy, żeby mi oddać. I jeszcze się ukrywa. Więc przechodząc koło niego, nie ma tych pieniędzy, mówię, słuchaj, buta walisz, mówię, aż taki zajechany, w butach chodzisz. No i wyobraź sobie, że ja byłem trochę porobiony materiałem i wszystkim. Zabrałem mu te buty, ściągnąłem z nogi i mówię mu tak, słuchaj, Niemcy dysponują taką opieką socjalną, że pójdziesz i dostaniesz nowe, nie będziesz śmierdzący w gnoju chodził, mówię, kurwa, bo jak to wygląda. A to, że to był Polak, jeszcze bardziej mnie to zdenerwowało, mówię, co to kurwa świadczy, mówię o nas wszystkich. Mówię, te buty wyrzucam do śmietnika. A na nagraniach było, że ja idę tymi butami, wiesz, wyrzucam, ale oni tego nie, oni tego nie wiedzieli, czy wiesz, czy ja nie wróciłem po nie, czy nie, wiesz, czy nie sprzedałem, jak oni to twierdzą, nie użyłem tych, wiesz, ja sam zarobkowym tego nie zrobiłem.
Aha.
I to było traktowane jak rozbój, no. Polska dziesiona, no.
Czyli ta dziesiona to była za te buty, tak? Że te buty zabrałeś i nie wiadomo było, po co je zabrałeś.
Dziesiona to jest taki zwykły napad. Zwykły napad, rozbój. Wchodzisz, lejesz kogoś, zabierasz mu coś, czy to są pieniądze i to nie ma, nie gra roli, wiesz, artykuł jest artykułem. Czy ty wchodzisz do oddziału bankowego, znowu, czy z gołymi rękami zabierasz pieniądze, to masz taki sam artykuł, jakbyś uderzył kogoś na ulicy i zabrał mu portfel czy buty. To nie ma, nie gra roli, czy to portfel, czy to buty.
Andrzej, jaką rolę odegrało dla tej sprawy to, że nie używałeś rąk? Sam powiedziałeś, nie używałem rąk. Jakie to miało znaczenie? Czy ty świadomie nie używałeś rąk? Dlaczego taką decyzję podjąłeś, żeby nie używać rąk?
Po pierwsze, yy, rąk nie używałem, bo ja wiedziałem, czym to grozi, bo już miałem, widziałeś, że były zdjęcia moje na sprawie rąk robionych.
Tak, widziałem.
No już się trzaśli od dawien dawna, że użycie ich wcale nie jest, wiesz, rzeczą zabawną i w tym akcie oskarżenia, jak słyszałeś, jak odczytywał prokurator, z użyciem niebezpiecznego narzędzia. Już chcieli, wiesz, zwiększyć, że tak powiem, wymiar kary, bo użycie niebezpiecznego narzędzia to już jest kolejny paragraf. Na przykład to jest, wytłumaczyć w ten sposób, to jest już na przykład rozbój yy, z dwójką, nie? Dziesiąta z dwójką, jakby na to, nie? To jest użycie niebezpiecznego narzędzia. Czy ty masz pistolet, czy ty masz nóż, czy ty masz kamień, to jest niebezpieczne narzędzie.
No właśnie, to może przypomnijmy tutaj widzom, bo być może pewna część widzów nie oglądała tego filmu, o którym mówiłeś o tym, że ty masz w, no w rękach, w, nad tymi kostkami, tak? Po zewnętrznej stronie dłoni masz nastrzykniętą wazelinę i jak rozumiem, to powoduje, że twoje dłonie są zaliczane do białej broni. Czy ja to dobrze zrozumiałem?
Dokładnie.
W polskim prawie są zaliczane, co bym nie zrobił, jeśli bym kogoś uderzył ręką i zabrał mu coś, to mam już rozbój z użyciem niebezpiecznego narzędzia. W niemieckim prawie do tej pory oni nie mieli, wiesz, tego z polskiej bazy danych, że mam coś takiego i oni o tym nie wiedzieli. Ale pewnego razu się trzaśli podczas, wiesz, pobierali mi, wiesz, odciski z dłoni i tak dalej i jakiś mądry, pracujący policjant był Polakiem, wiesz? I po prostu on wiedział, co to jest. Zaraz zostały mi sfotografowane ręce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Buty się nadawały do wyrzucenia, bo po ekspertyzie no oni się tutaj nie bawią, tylko biorą, wycinają kawałek materiału, wiesz. No przecież tak jakby była krew czy coś, to oni nie biorą, nie badają tego w ten sposób, tylko wycinają ci dziurę, w ma- w, dajmy na to w odzieży i takie ci zwracają później po tym.
No właśnie, Andrzej, bo jak się widzieliśmy, to ty pokazałeś mi te swoje buty i rzeczywiście były porozcinane. Też prosiłeś mnie o to, żeby ci buty ogarnąć. Przepraszam cię bardzo, nie udało mi się to z pewnych względów zrobić, ale na sprawie sądowej byłeś już w nowych butach, więc jak ci się udało buty ogarnąć w więzieniu?
Wiesz, słuchaj, jeśli mi coś trzeba, to nie stanowi to dla mnie, dla mnie jakiejś większej trudności, czy to jestem w więzieniu, czy gdziekolwiek. Tu nie widzę jakichś przeszkód w żadnym tego, wiesz, słowa znaczeniu, no bo słuchaj, tutaj też siedzą ludzie, którzy pomogą ci jak trzeba. A jak nie pomogą, kupisz, tam sprzedasz, tam zakręcisz, coś wykręcisz. Pamiętaj, masz łeb i to, to kombinuj.
Jeżeli chodzi o te buty twoje, to ja byłem o tyle zdziwiony, że ja myślałem, że no oni dają takie rzeczy, że, no, że widzą, że osadzony ma dziurawe buty, czy jakieś tam rozdarte spodnie, czy jakąś niewłaściwą koszulę i że oni to dają po prostu.
No dają, dają. No, ubiorą jak pajaca w jakieś robocze ciuchy, koszulę w kratkę, yy, taką roboczą spodnie typu na budowę. No i takie buty oliwiaki, jak w polskich więzieniach. I gdzie ja w tym mam jechać?
Andrzej, wróćmy do tego wszystkiego, co się wydarzyło, co było przyczyną tego zatrzymania. Czy ty byłeś konfrontowany z tym mężczyzną? Jak wyglądało śledztwo? Czy ty składałeś zeznania? Czy ci pokazywano jakieś zdjęcia? Czy możesz to wszystko opisać?
Posłuchaj, oni mi przedstawili wszystkie zdjęcia, jakimi dysponują, wiesz, dowodami przeciwko mnie. Jednakże ja się nie ustosunkowałem do żadnego tego ich, wiesz, zarzutów i nie wyjaśniałem nic, bo ja po prostu wiedziałem, że i tak mam sankcje, i tak mam sankcje, czyli mam areszt, będę miał stosowany, więc co ja będę z nimi gadał, tłumaczył się, zamykajcie mnie, ja czekam. Ja mogę tłumaczyć Sądowi, sędziemu, sędzinie, prokuratorowi, a nie jakimś pajacom na milicji, co oni, co oni chcą wiedzieć. Nie, nie ustosunkowałem się do żadnych, żadnych wyjaśnień, nie złożyłem. Twierdziłem, że nic nie wiem, nic nie pamiętam, a poza tym nicht verstehen.
Nicht verstehen. Powiedz mi, czy...
Rozumiesz? Ja nie umiem nic po polsku, nie chcę, żeby powiadamiano ambasadę, nie chcę niczego. Co chcę? Dajcie mi drugi koc, bo mi zimno i zamykajcie, bo mi się chce spać już.
Andrzej, czy doszło do jakiejkolwiek konfrontacji pomiędzy tobą a tym mężczyzną? Czy on złożył zeznania? Czy czytałeś te jego zeznania? Dlaczego go nie było na sprawie?
Ja ci tłumaczyłem, dlaczego go nie będzie, bo ja to już ci mówiłem wcześniej. Nie było go, bo nie mogli odnaleźć tego śmietnika, pod którym mieszkał. Rozumiesz? On tylko złożył zeznania wtedy, jak przyjechała do niego policja, zaraz po odwiezieniu do szpitala na obdukcję. Złożył w szpitalu zeznania i to były cały ten materiał, który był od niego, a resztę to są zeznania świadków, którzy widzieli, jak podchodzę do niego kilka razy, kopię go, zabieram mu daną rzecz i odchodzę. To wszystko. Ja nie ustosunkowałem się na policji do żadnych zarzutów, odmówiłem składania wyjaśnień, bo policja, komisariaty policji nie są miejscem, gdzie ja będę rozmawiał. Ja mogę się tłumaczyć sędziemu, prokuratorowi, tłumaczyć, tłumaczyć, ale nie przed jakimś milicjantem.
Rozumiem. Andrzej, powiedz mi, jak się zachowywała Kinga w czasie tego zdarzenia? Jak, jak ona reagowała? Co mówiła? Czy był jakikolwiek udział jej w tym zdarzeniu?
A ja coś, coś tam wykrzykiwałem na początku, kazałem jej, żeby się trochę uspokoiła, bo, no bo ja widziałem to, czego to dąży, ja też nie chciałem już tam, wiesz, większej jakiejś tej, ja już wiedziałem, że po zabiegu i tak, i tak, to może tylko sytuację pogorszyć, więc poprosiłem ją, żeby była grzecznie, żeby dała się spisać, wylegitymować. Też tak zrobiła. Jak mnie wsadzali do radiowozu, to jeszcze tam krzyknęła, ja, że mnie kocha, ja do niej. No i to było wszystko z Kingi strony i mojej.
Czy ten mężczyzna się jakoś bronił? Czy doszło do jakiejś wymiany zdań pomiędzy wami?
No po pierwszym uderzeniu próbował wstać, to była taka samoobrona, już nie wstał. A jako tako do konfrontacji żadnej nie doszło, no bo nie było jak. Jacek, szybko, szybko, bach, bach, nie masz pieniędzy, dobra, dawaj, wyrzucam, nie nadaje się, będę za wtedy i wtedy po pieniądze. Że zostałem zatrzymany, czyli długu nie odzyskałem na dzień dzisiejszy, co nie jest powiedziane, że go nie odzyskam. Bo choćby to było pięćdziesiąt centów, tak bym poszedł po nie.
Pytanie, czy mu procent naliczysz? A czy on ci kosztów jakichś nie dorzuci?
A, nie tak procent, ale jeszcze wszystkie koszta sądowe, adwokatów, utrzymanie w więzieniu. Ja tutaj już prowadzę całą statystykę tego.
Mi chodziło o coś innego, mi chodziło o to, czy on ci nie policzy jakichś kosztów za jakieś straty, których doznał w trakcie tego zdarzenia.
Myślę nawet, Jacek, że jak policzy, to nie będzie chciał, żebym ja mu już oddawał, wiesz?
tych kosztów.
Andrzej, czy wtedy, kiedy przyjechała po ciebie policja, czy jak ty to mówisz, milicja, czy wtedy już zdawałeś sobie sprawę z tego, że odpowiesz za więcej wyczynów twoich w Hamburgu? Czy taka refleksja przychodzi wtedy do głowy?
No ale oczywiście, przecież ja wiedziałem, że ja mam śledztwa, y, które są niezamknięte, znaczy nie śledztwa, tylko zarzuty już miałem przedstawione do innych y, czynów i to się nie dało tego jakoś tego. Ja tylko czekałem, czy zostanę aresztowany do tamtych zarzutów, y, które już wcześniej miałem przedstawione do aresztu, zostanę dotransportowany na sprawę, czy podwinie mi się kolejny raz noga i jadę za, z nowym zarzutem, a to tylko dostanie, dojdzie jako kolejny.
Czy wtedy, kiedy czekałeś na przyjazd policji, bo no, przewidywałeś to, czułeś, że to się może wydarzyć i wtedy, kiedy ich zobaczyłeś, czy w takiej sytuacji człowiekowi, czy też tobie towarzyszy strach, lęk?
Jacek, ja nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Ja to, słuchaj, to jest takie dziw, dziwne pytanie i, i szukam na nie odpowiedzi, wiesz? Myślę, że nie, Jacek, nie. Te kontrole, te zatrzymania moje, ja to tak, taki, taki automat jest, taki automat. Ja, no, no dziwnie, dziwnie mi jest ci odpowiedzieć na to pytanie. Nie, nie robi to na mnie jakieś aresztowanie, nie, nie robi to na mnie większego wrażenia. Ja wiem, że niektórych rzeczy się nie da, wiesz, już dalej ciągnąć i że padam na tym i wiem, że to nastąpi. A czy to nastąpi teraz, czy za dwa dni? To jest tylko takie przyciąganie w czasie.
Andrzej, wiesz co, niezwykła odpowiedź w ogóle na moje pytanie, dlatego że ta odpowiedź być może pokazuje, że jesteśmy z innych światów. Mówię my, to znaczy ty, czy osoby takie jak ty, jak również ja, takie osoby jak ja, czyli osoby, które nigdy nie miały do czynienia z wymiarem sprawiedliwości w takim, w takim zakresie, dlatego że dla ciebie w ogóle jest dziwne moje pytanie, natomiast dla mnie jest dziwna twoja odpowiedź. Wydaje mi się, że każdy, kto pierwszy raz by tego doświadczył, to by czuł ogromny lęk, ogromny strach, natomiast twoja psychika, no w pewnym sensie, tak to zrozumiałem, przystosowała, przyzwyczaiła się do tego typu sytuacji.
Jacek, do tego się chyba nie da przyzwyczaić, tylko po prostu już na tyle się, wiesz, nauczyłeś przez życie tego, że po prostu ty wiesz, że i tak, i tak twój strach czy twoja obawa nic ci nie daje. Ty musisz funkcjonować dalej, myśleć, co tu, jak się wygrzebać z tego, a nie rozpłakać się i siedzieć i macie trząść. Musisz funkcjonować wtedy dopiero. Jak się zachowasz tego, oni to widzą, oni to widzą wszystko. Jeśli ty się nie boisz i, i ciśniesz na pewniaka, No to oni, wiesz, też głupieją, nie wiedzą za bardzo, czy to ty, czy to nie ty jednak. No bo ty po prostu jesteś na tyle pewien siebie. Oczywiście nie jesteś pewien siebie, bo wiesz, że to zrobiłeś, ale grasz takiego, no bardziej grasz, grasz w ten sposób. Widzisz, i wszędzie musisz się umieć zachować. Nawet w sądzie, jak siedzisz jako oskarżony czy, czy podejrzany, oni cię cały czas obserwują. To są psychologowie. To są psychologowie, to nie są idioci, tak jak dawniej w polskiej milicji, że jak nie skończył podstawówki, to go najczęściej brali do milicji. To, to są już psychologowie.
Andrzej, ja pamiętam kiedyś w nocy na Fiszmarkcie powiedziałeś takie słowa: lepiej zdechnąć na wolności niż żyć w dostatku w więzieniu.
Oczywiście ja tam za długo nie mieszkałem, częściowo w więzieniu, wiesz, lepsze warunki.
A no właśnie.
<laughs> Wolałbym tam nawet jak w więzieniu, wiesz.
<laughs>
Zdechnąć, ale na wolności.
Czy wtedy, kiedy ciebie zatrzymywali, czy ty czułeś żal za wolnością? Żałowałeś tego, że, że stracisz wolność na jakiś czas?
To dam ci taki przykład. A jak się może taki... Dlaczego na przykład taka jak złapiesz dorosłego i włożysz go do klatki, to on zdechnie w niej. On zdechnie w niej. Jeśli się wychowa, wychowa w niej od małego, zniesie tam, wyniesie z jajka, on będzie żył. On będzie żył, będzie śpiewał, ale taki złapany na wolności, on nie będzie ani śpiewał. Jego życie jest takie puste. Oczywiście, że czułem żal.
Andrzej, mogę cię zapewnić, że jeszcze zaśpiewasz. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki też, Jasuś. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.